Firma Xiaomi i jej podmarka Y I coraz mocniej daje się we znaki konkurencji na bardzo różnych platformach działania. Widzieliście na TestHubie sporo urządzeń właśnie od Xiaomi testowanych, począwszy od laptopów, przez smartfony, przez boksy, a na kamerach sportowych i rejestratorach wideo samochodowych kończywszy. Słuchajcie, dzisiaj Y I cztery K kamera. Pojawiła się już jej nowsza odmiana, która pozwala na rejestrowanie obrazu cztery K z prędkością sześćdziesięciu klatek na sekundę. Tutaj mamy cztery K i trzydzieści klatek na sekundę. To, co to ta kamera może nam zarejestrować najszybciej. Na początek zacznijmy od zestawu. W zestawie znajduje się sama kamera, otrzymujemy dokumentację oraz przewód. Ja wybrałem ten zestaw najmniejszy, najtańszy, gdzie tak naprawdę oprócz kamery, baterii i, e, i przewodu no nic więcej nie mamy. Są różne inne zestawy dostępne. Tradycyjnie linkuję Wam to, co ja akurat nabyłem i tam, gdzie nabyłem, w opisie filmu, tak więc wszystkich do tego linku odsyłam. Przyjrzyjmy się teraz budowie samej kamery. Może na początek uzbrój, uzbrójmy ją w kartę pamięci. Jedna bardzo ważna uwaga. Pamiętajcie, jeżeli wyposażacie się w kamerę, która nagrywa obraz z rozdzielczością cztery K, to musicie wyposażyć się również w dość szybką kartę pamięci. Ja u siebie używam tej akurat Sony z prędkością dziewięćdziesiąt pięć mega na sekundę i tak naprawdę karty oznaczone U trzy i faktycznie działające z prędkością U trzy będą w tej kamerze działały. Zresztą producent w zestawie również Wam sugeruje, jakie karty będą z tą kamerą działały. Tak więc ważna jest to kwestia, bo możecie no, produkt odbierać niepozytywnie, jeżeli zastosujecie jakąś kartę pamięci, która niestety będzie za wolna do tego typu urządzenia i w tym momencie będzie to urządzenie Wam sprawiało problemy. Tak więc ważna kwestia przy tych kamerach o wyższej rozdzielczości, szybka karta. Bez tego ani rusz będzie się urządzenie wieszało, będą z nim problemy, tak więc tutaj nie możecie robić nadmiernych oszczędności. Mocowanie baterii podobne jak w GoPro, bateria w samej formie również podobna jak GoPro. Producent nam anonsuje, że dwie godziny mamy na tej kamerze nagrywać. No ja tak ciągiem jednym tych dwóch godzin nie nagrywałem, ale faktycznie bateria na dość długo starcza, biorąc pod uwagę, że jest wyposażona ta kamera w wyświetlacz, to już zupełnie można by powiedzieć, że zaskakujące jest to, jak to długo działa. Klapka jest blokowana dodatkowym przyciskiem, tak żeby gdzieś tam pod nasze, pod, podczas naszych jakichś ostrych akcji e, sama przypadkowo się nie otworzyła. Materiał wyko- wykorzystany do budowy tej kamery jest na wysokim poziomie. Nie mamy wrażenia, że trzymamy w ręku jakąś tandetę. Urządzenie naprawdę robi fajne wrażenie. Przód e, tutaj można by powiedzieć metalowy, te boki z tworzywa sztucznego, tył to jest e, oczywiście ekran i No tak jak mówię, urządzenie naprawdę, naprawdę robi bardzo fajne wrażenie. Każdy, kto je bierze do ręki, ono jest odpowiednio ciężkie, mówi, że naprawdę urządzenie robi pozytywne wrażenie. Od dołu obok złącza, obok klapki, za którą mamy kartę pamięci i baterię, mamy również gwint stalowy, gwint stalowy do um, selfie sticka, czy do jakiegoś uchwytu do kamery, tak więc to jest też bardzo fajne rozwiązanie, że nie musimy absolutnie żadnej obudowy stosować do tej kamery i już gdzieś do zewnętrznych urządzeń możemy ją przytwierdzać za pomocą właśnie tego standardowego, klasycznego gwintu. Na froncie widzimy dużo, dużą soczewkę oraz diodę, która będzie nam sygnalizowała stan pracy urządzenia, zarówno ładowanie, jak i nagrywanie, jak i kiedy urządzenie będzie w trybie standby. Góra, e, widzimy otworki, nie wiem, czy to te otworki są tylko i wyłącznie do głośnika, czy również mają mieć charakter wentylacji. Są również dwa otworki, gdzie są mikrofony oraz przycisk pojedynczy wielofunkcyjny razem z diodą sygnalizującą stan pracy urządzenia. Mamy sygnalizację, że urządzenie jest wybudzone. Ten wyświetlacz nam się po jakimś czasie wygasi. Wyświetlacz dotykowy, bardzo fajny, bardzo przyzwoita ostrość tego wyświetlacza. Ja jestem z niego zadowolony. Producent nas informuje, że to jest dwa dziewiętnaście cala, jeśli chodzi o ten wyświetlacz. Sterowanie proste, dotykowe, proste, prosty wybór trybu, proste, prosta konfiguracja tego urządzenia. Ja zaraz się jej przyjrzę. Jedyną niedogodnością właśnie tego wyświetlacza jest to, że często on, jeżeli go nie zablokujemy, to możemy w momencie, kiedy coś tam z tą kamerą robimy, przez przypadek go naciskać. Kiedy on jest zablokowany, nie ma problemu. Oczywiście przycisk wtedy też funkcjonuje, możemy wyzwolić nagrywanie, wtedy widzimy sygnalizację diodą, że teraz już jest rejestrowana sekwencja wideo lub ewentualnie to, co wybierzemy w trybie. Mamy na wyświetlaczu informację, jak długo już ta sekwencja jest rejestrowana, ile czasu jeszcze mamy na karcie, stan baterii. No oczywiście również w tym trybie możemy tym wyświetlaczem nawigować, tylko najpierw trzeba go odblokować, bo ja go przed chwilą zablokowałem i tutaj już możemy ewentualnie jakieś zmiany wprowadzać, tylko że podczas nagrywania, jak widzicie, jest komunikat, że kamera jest zajęta. Szybki rzut oka na to, co znajdziemy w ustawieniach. Mamy mm, oczywistą rzeczą podgląd tego, co żeśmy zarejestrowali. Możemy sobie przeglądać to, co jest na kamerze. Mamy cały tryb konfiguracyjny. Może jeszcze pokażę, że w prosty sposób przełączamy się między trybami, przesuwając właśnie w ten sposób palcem. Od drugiej strony mamy możliwość wrzucenia podglądu. Od dołu wybór trybu. Jak widzicie, mamy kilka standardowych, popularnych trybów: tryb wideo, tryb foto, tryb timer, timelapse, burst oraz slow motion. Prosty, prosty wybór trybu jednym kliknięciem.
Od góry wysuwają nam się dodatkowe kontrolki, czyli mamy włączenie lub wyłączenie modułu Wi-Fi, co istotne i fajne, moduł pracuje zarówno na dwóch i czterech gigahercach, jak i na pięciu gigahercach. Zaraz pokażę Wam, jak pracuje z aplikacją. Mamy możliwość zablokowania oraz zdalnego sterowania, a i, i, i jak zwykle również wyłączenia tego urządzenia z tego menu. Przejdźmy teraz do konfiguracji. Ta konfiguracja ma jak gdyby dwa poddziały. Pierwszy jest to rozdzielczość. Jak widzicie, ja teraz wybrałem tą rozdzielczość najwyższą, cztery K Ultra, trzydzieści klatek na sekundę. Dokonam Wam takiego porównania z tą kamerą Sony X trzy tysiące, żebyście zobaczyli, jaka jest różnica. Jest to aktualnie najmocniejszy model Sony i według mnie najfajniejsza kamera, która aktualnie jest dostępna na rynku. Oczywiście jej recenzję znajdziecie na kanale test hub kropka p l. I jak widzicie, kilka dodatkowych podstawowych funkcji. Myślę, że nie trzeba ich Was z nimi zaznajamić, bo, bo jest to w sumie wszystko jasne i, i przejrzyste. Przejdźmy teraz do tego drugiego trybu. Tutaj mamy również konfigurację Wi-Fi, konfigurację S D karty, konfigurację wszystkich trybów początkowych, jak one mają startować po włączeniu kamery. Możemy sobie również dokonfigurować diody L E D, standard wideo, możemy sobie ustawić naszą lokalizację. Tak więc wszystko jasno i przejrzyście, bez absolutnie potrzeby używania smartfona mamy możliwość sterowania tą kamerą. Do sterowania tej kamery używamy aplikacji Y I Action. Mamy możliwość wybrania Y I Action Camera cztery K. Mamy też możliwość skonfigurowania dodatkowego pilota, jeżeli em, mamy. Spróbujemy połączyć się teraz z urządzeniem. Nawiązał on połączenie. Mamy podgląd tego, co jest na ekranie. Zobaczcie, z jaką to mniej więcej prędkością jest przesyłany. Wtedy widzicie, jak, jak ten strumień reaguje. No, myślę, że jest to całkiem przyzwoite. No i podobnie możemy sobie nanieść linię siatki, żeby nam było wygodniej, e, ustawiać to urządzenie. Mamy możliwość wyboru trybu, czy to będzie kamera, czy to będzie wideo, timelapse, slow motion, nagrywanie w pętli, czy wideo plus zdjęcie. Mamy również możliwość wejścia do konfiguracji i tak naprawdę ta konfiguracja będzie nam się tutaj powtarzała. Z tą różnicą, że już w aplikacji mamy dostępny język polski. Jeżeli ktoś ma problemy z konfiguracją z wyświetlacza w języku angielskim, bo na razie przynajmniej w tej wersji softu nie mam języka polskiego, to możemy sobie z aplikacji, którą mamy na smartfonie, dodatkowo pokonfigurować już, jak widzicie, z polskimi opisami. I tak naprawdę wszystkie Wszystkie kwestie są tutaj wyjaśnione w prosty sposób. Sami widzicie, jakie opcje mam do, do dyspozycji, tak więc myślę, że nie ma sensu się zagłębiać w to, jak ta, jak i opisywać każdej, każdej funkcji, bo macie ją właśnie teraz na wyświetlaczu telefonu.
Raz, dwa, trzy, cztery, próba mikrofonu. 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 Mówię teraz od tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Mówię teraz od tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Mówię teraz od tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
I teraz będę mówił do urządzeń od góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
I teraz będę mówił do urządzeń od góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
I teraz będę mówił do urządzeń od góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Jakość nagrywania audio tak samo istotna jak jakość wideo. Mieliście porównanie z trzech kamer. Teraz lecimy z Y I Action Cam. Trochę takich przypadkowych nagrań, trochę będzie nagrań z ręki. Teraz macie nagranie tysiąc osiemdziesiąt, sześćdziesiąt klatek na sekundę. Za chwilę ten sam fragment zostanie spowolniony dwukrotnie. Tak więc możemy sobie, korzystając z prędkości zapisu sześćdziesięciu lub stu dwudziestu klatek na sekundę, robić odpowiednie, odpowiednio zwolnione, takie miękkie ujęcia. Macie przejazdy po parkingu wielopoziomowym. Po prostu robiłem to, co zazwyczaj się robi ze sportową kamerą. Nie ustawiam gdzieś na statywie, mam ją w ręce. Ewidentnie widać, że niestety w tym modelu żadnej dodatkowej stabilizacji nie mamy. Zresztą za chwilę zobaczycie, jak wygląda porównanie ujęć kamerą ze stabilizacją w przypadku Sony X trzy tysiące i tej kamery. Podsumowując, jakość rejestrowanego obrazu jest na bardzo wysokim poziomie. Naprawdę przy tej cenie nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń do tego, jak ta kamera pracuje. Jeśli o audio chodzi, widzieliście, że jest ten poziom porównywalny z X trzy tysiące, trochę niższy niż z A Z jeden, której ja głównie używam do kręcenia vlogów na kanale moim vlogowym Mocny Vlog kropka P L. Tutaj już są nagrania robione w cztery K i to wszystko jest zeskalowane do tysiąc osiemdziesiąt, bo w takiej rozdzielczości ja na YouTubie to wrzucam. Nie mam gdzie wrzucić surówki, bo dość sporo to zajmuje miejsca. Tutaj widzicie zniekształcenia od soczewki na, na balustradzie, jak one wyglądają. Oczywiście tego normalnie gołym okiem się nie widzi, a widać, jak ta soczewka nam wprowadza pewnego rodzaju zniekształcenia, ponieważ jest to soczewka no, szerokokątna, potocznie zwana rybim okiem i tego typu, tego typu zniekształcenia mogą się pojawiać. Nagrywane teraz na zewnątrz, o zmroku, tylko i wyłącznie latarnie. Również bardzo dobrze ta kamera się spisuje przy trudnych warunkach oświetleniowych. Jakość realizowanego nagrania jest naprawdę na wysokim poziomie. Teraz przechodzę do porównania, do porównania co to znaczy stabilizacja obrazu. Macie nagrane z dwóch kamer, to samo umiejscowione, jak żeście widzieli, na jednym urządzeniu. Tutaj widać, że przy trudnych warunkach oświetleniowych Sony troszeczkę lepszą czułością się wykazuje w porównaniu do Y I. Niemniej jednak zaskoczyło mnie, o zobaczcie, jak teraz wygląda obraz po prawej stronie i po lewej. Widać, że tu jednak ta stabilizacja zdecydowanie nam wygładza to w przypadku Sony, jak jest ten obraz rejestrowany, ale różnica cenowa, jeśli chodzi o te dwa modele, również jest dość e, duża. Niemniej jednak dla mnie no, stabilizacja to jest jednak stabilizacja. Kolejnym ujęciem będzie ujęcie na moje drzwi. Możemy sobie tutaj pooglądać różne detale i przede wszystkim przy różnych warunkach oświetleniowych, również z dwóch kamer macie porównanie, tak żeby był jakiś punkt odniesienia. Wydaje mi się, że Sony ma nieco mniejsze ziarno przy słabszym oświetleniu, ale jest to naprawdę bardzo porównywalnie i jestem miło zaskoczony ilością detali, które rejestruje Y I Action Cam, pomimo tego, że nie rejestruje tak szerokiego strumienia jak Sony. Sony ma strumień aż sto mega na sekundę. Tutaj producent nie podaje, ale na pewno jest to mniejszy strumień, bo i same pliki są mniejsze, jeśli chodzi o objętość. I tutaj będziecie widzieli teraz cztery K powiększenie dwa razy, cztery i osiem razy. Specjalnie na tą jedną kartkę będę Wam tutaj zoomował to powiększenie i to jest Y I i za chwilę widzicie Sony, jak to będzie wyglądało. I muszę przyznać, że na tych ujęciach też zdecydowanie widać, że Y I bardzo dobrze sobie radzi, jeśli chodzi o jakość rejestrowanych detali. Nawet mógłbym powiedzieć, że może wypadł trochę lepiej od Sony. Słuchajcie, kamera naprawdę fajna, za te pieniądze moim zdaniem rewelacja. Jeżeli ktoś potrzebuje kamerę sportową, no bez stabilizacji, bierzcie to pod uwagę do jakichś szybkich akcji, do nagrywania vlogów, do nagrywania jakiegoś życia rodzinnego, myślę, że powinien poważnie brać to urządzenie pod uwagę ze względu na jej jakość w stosunku do ceny, jaką trzeba za to urządzenie zapłacić. Zachęcam Was do komentowania, napiszcie, jak Wam się podoba to urządzenie, jeżeli używacie, napiszcie, jak ono się Wam spisuje w dłuższej perspektywie czasu. Zachęcam również do oceny filmu, jeżeli film Wam się podoba, proszę łapkę w górę, jeżeli nie, dajcie łapkę w dół i subskrybujcie kanał test hub kropka p l.